Z tego, co ja doczytałem gdzieś, w ogóle okulistyka to jest jedna z najszybciej rozwijających się dziedzin medycyny.
A zdecydowanie.
I czy jest tak, że na przestrzeni lat, tak jak pan jest człowiekiem, który kończył studia, ma swój staż, chociaż wiadomo, że to jest bardzo nasz młody Doogie Howser.
Dziękuję. <laughs> Tak, dziękuję. Dziękuję.
Ja szybko sprawdziłem to u pana doktora i a to powiem wam później.
Dziękuję bardzo.
Ale czy też na pana oczach w trakcie studiów, w trakcie praktyki pańskiej pracy dzieją się nowe rzeczy, że przychodzi pan któregoś dnia i oni mówią, dobra, nie będzie pan tego robił, panie doktorze, tylko teraz mamy takie nowe urządzenie, ono bardziej będzie pomagać. Czy jest coś, co się ulepsza? Z pańskiego doświadczenia pytam zupełnie.
To się dzieje w przeciągu miesięcy tak naprawdę, bo my mamy, tak, technologia w okulistyce się bardzo mocno rozrasta.
Aż tak?
Jeżeli podejdziemy gdzieś do szpitala, do poradni, do klinik okulistycznych, to tak naprawdę ten pacjent jest badany na wielu, wielu różnego rodzaju bardzo specjalistycznych sprzętach, które pokazują nam różne funkcje różnej tkanki wokół. I to tak naprawdę kiedyś zaczynaliśmy od zwykłego szkiełka, oftalmoskopu, przychodził doktor, badał dno oka, tak? W chwili obecnej to badanie jest zupełnie inne. My mamy tomografy, my mamy dostęp do... Tak naprawdę jesteśmy w stanie zwizualizować setne części milimetra i zmierzyć, obejrzeć, zobaczyć, jak one się zmieniają w czasie. Także tak, jak najbardziej ten postęp, to badanie okulistyczne, które było wiele lat temu, a badanie okulistyczne, które jest teraz, to jest przepaść.